Dzień dobry. Jest dzisiaj siódmego maja, jesteśmy na ocenie pora Oslo po przezimowaniu w gospodarstwie państwa Kujawa, niedaleko Pamiątkowa pod Poznaniem. Jesteśmy na polu z panem Januszem Rodowskim i chcielibyśmy poopowiadać, jak Oslo przezimowało. Ja mam prośbę do pana Janusza, żeby powiedział, jakie zaobserwował cechy dla tej odmiany, jaki jest plon. Niech się pan z nami podzieli.
No dobrze, zaczynamy tak, że Oslo było przykryte na jesień włókniną w listopadzie. Przezimowało bardzo dobrze. Jak widać, małe uszkodzenia mrozowe na, na liściach. Odmiana w tej chwili daje plon około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu ton z hektara. Kolor liścia bardzo ładny po, po przezimowaniu. Wielkość pędu, tak jak sprawdzałem, w tej chwili to około trzy do pięciu centymetrów, także jeszcze trochę postoi na tym polu.
Poza odmianą Oslo na polu są również inne odmiany. Sprawdzał pan tutaj tylko na tej odmianie, jak bije w pęd kwiatowy, czy również inne odmiany mają podobną sytuację? Jest lepiej, gorzej?
To znaczy, ja mam tu akurat na tym polu powiedzmy kolekcję różnych firm i wygląda podobnie. To znaczy niektóre odmiany się wyróżniają, że są już większe pędy, ale większość jest w tej samej fazie powiedzmy.
Mhm. Mhm. Mamy dzisiaj siódmego maja, już powiem to drugi raz. Czy to jest normalny okres, w którym wy macie jeszcze pora w swoim gospodarstwie, czy ten rok jest taki mocno specyficzny?
Tak. Tak, to jest jeszcze normalny okres, gdzie, gdzie mamy pola, pora na polu.
Mhm.
My go przetrzymujemy powiedzmy na świeży rynek gdzieś w poprzednich latach do piętnastego, góra dwudziestego maja, zanim pęd wyjdzie na, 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 będzie widoczny, a większość pora kopiemy, który nam zostaje do początku maja, bo robimy dużo włoszczyzny i por musi być bez pędów wtedy.
Chciałem wrócić jeszcze do zimy, która była, bo w tym roku mieliśmy, można powiedzieć, prawdziwą zimę, również tutaj w rejonie. Czy było dużo śniegu i jakie temperatury minusowe były? Jak to się utrzymywało przez dłuższy okres czasu?
Znaczy zima u nas faktycznie była powiedzmy w miarę porządna, ale śniegu nie mieliśmy za dużo, było kilka dni tylko gdzie, gdzie popruszyło. Może tam śniegu się utrzymywał, taki był moment gdzieś koło pięciu do siedmiu centymetrów, ale to dosłownie dwa trzy dni stopniał. Gdzie były największe mrozy, u nas zanotowaliśmy minus osiemnaście i się utrzymywało około trzech dni, to było bez śniegu i praktycznie tylko por przykryty włókniną.
Kiedy odkryliście pora i czy to jest normalny okres taki, kiedy odkrywacie zwykle, czy ten rok po prostu spowodował przez to, że było zimno, zrobiliście to troszeczkę później?
Pora odkrywamy, powiem tak, jak mamy ludzi, to odkrywamy, jak nie ma ludzi, to jest tak długo przykryty, aż go musimy wykopać.
Mhm.
Ale w tym roku odkrywaliśmy praktycznie wszystko po świętach, gdzieś w połowie, po połowie kwietnia.
Ściągnięcie wcześniej włókniny czy później, to ma bezpośredni wpływ na to, że on szybciej wybije w kwiat, czy to nie ma aż takiego dużego przełożenia?
Nie, nie, to nie ma żadnego znaczenia.
Mhm.
No może jakby została włóknina powiedzmy do dziesiątego maja, no to wiadomo, że wtedy tam będzie szybciej rósł i może ten pęd będzie szybciej, ale z tego co ja zaobserwowałem, jak my odkrywamy tak powiedzmy do połowy kwietnia, zdążymy odkryć nawet w marcu, gdzie nie było mrozów, to, to nie ma znaczenia, kiedy to się odkryje.
No. Chciałem zapytać jeszcze o system korzeniowy w tej odmianie, dlatego, e, dlatego obrywam. Czy on jest odpowiedni, czy jest za duży, za mały, czy to się dobrze kopie na tych, na tych ziemiach u Was?
System korzeniowy jest w porządku, bo właściwie w porach, które mi się podobają, żeby system korzeniowy robił małą piętkę.
Mhm.
On i tak jest dosyć dobrze rozrośnięty, co prawda Oslo trochę wolniej rośnie na, na jesień przy, przy innych odmianach, ale to ma bardzo duże znaczenie przy obieraniu.
Mhm. Mhm. Czyli szybciej się obiera.
Szybciej się obiera, tak.
Ja widzę, że jest bardzo czysty ten por, praktycznie można powiedzieć, jakby, jakby to była jesień w tym, w tym momencie.
Tak.
Jakby nie odniósł kompletnie żadnych skutków przezimowania i to, i to bardzo mocno widać, bardzo lekko się go czyści.
No w czyszczeniu jest bardzo dobry. To mówię, że ta, ta mała piętka przy obcinaniu y, samych korzeni to, to bardzo szybko idzie.
Mhm. Dziękujemy, panie Januszu. My w tej chwili zabieramy się do czyszczenia. Będziecie mogli zobaczyć również już po przygotowaniu ten por. Także zapraszam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Polecamy nasze nowości i zapraszamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami w terenie.